Witam serdecznie, pewnie niektórzy mnie już rozpoznają. Tomasz Chada, wspólnie z Arturem, wysłannikiem marki SFD, jedziemy do Poznania, ale nie jedziemy do Palucha, nie jedziemy do Górala, nie jedziemy też do Rycha, ani do Szerniego. Jedziemy, słuchajcie, do trzech poznańskich dzików, ale nie jakichś takich malutkich dziczków, tylko wielkich, wypasionych dziksonów. Obserwujcie uważnie. Witam serdecznie.
Siemano. Siema, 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 siema.
Jest Rafał. Nie mogło też zabraknąć Sebastiana, rzecz jasna.
Teraz zaczynamy trening barków od bocznego akdonu. Pierwsze ćwiczenie wznosy bokiem, z linkami, leżąc. Oczywiście leżąc po to, żeby nie oszukiwać, żeby w większym stopniu wyizolować pracę tego boku barków. Kilka serii takich zrobimy sobie lekkich, większą liczbę powtórzeń i dopiero potem przejdziemy na coś cięższego.
Trzeba być prawdziwym dzikiem. Jeszcze parę lat wstecz oglądałem jedynie gazetki kulturystyczne z Radkiem, a teraz robimy razem trening. Można? Można.
Nie możemy za dużo mówić o tych ćwiczeniach, bo to jest sekret.
Możemy tylko pokazać. Dawaj, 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 Tomek, mocno.
Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Jeszcze raz. Robimy taką teraz serię łączoną, też na boczny akton. Pierwsze podciąganie wzdłuż tułowia, takie bardziej wielostawowe ćwiczenie, tam będziemy dokładali ciężaru, a potem wznosy bokiem, sztangielkami, żeby dobić ten bok.
Znacie takie powiedzenie, że Bóg nam daje tyle, ile możemy udźwignąć? O, proszę.
Może ci dołożę.
<laughs> Dlatego później dołożymy.
Przyszliśmy na górę przetrenować tylny akton barków. Robimy face pulla. Face pull każdy z Was zna. Rewelacyjne ćwiczenie na tył barków. My robimy na leżąco. Taka moja ulubiona wersja. Łatwiej wyizolować tyły i lepiej poczuć pracę mięśni. Także polecam.
No nie wiem, to chyba po głębszym namyśle to w przyszłym roku zdominuję tę dyscyplinę sportu. O.
Ten ruch bardziej, no niż ten, nie? Tak to trochę tak dopychasz trochę tricepsa tak do góry, nie? Jesteśmy po treningu, zrobiliśmy dobre barki, kilka dziwnych ćwiczeń, dziwnych, ale skutecznych, także mam nadzieję, że sobie wypróbujecie i coś z tego wykorzystacie dla siebie.
Dla mnie to była naprawdę fajna lekcja. My chcieliśmy usprawnić Sebastiana Schmidta. On się przygotowuje do zawodów, nie może tu z nami stać. Musi cały czas zapierdalać.
On tak naprawdę, powiem wam, jak tu przychodzi, to zawsze chodzi na schodach. On nie lubi trenować siłowo, on tylko lubi chodzić na schodach, na rowerkach jeździć.
Można powiedzieć, że chłopak ma całe życie pod górkę. No i co? Mieliśmy siłownię, ale to było do przewidzenia, tego mogliście się po nas spodziewać. Teraz będzie mocniejszy akcent.
Kochani, dzisiejszy dzień pełen wrażeń. Na początku bardzo fajny trening u Radka Słodkiewicza. Dziękujemy, Radziu, za gościnę. Bardzo fajne ćwiczonka do wykorzystania, Tomek. Pamiętasz je wszystkie?
Nie zapomnij.
Jutro będziesz pamiętał bardziej.
Ja sobie wszystko skrupulatnie zapisywałem.
Później strzelanka.
Odrobię lekcję, odrobię lekcję.
Mam nadzieję, że Wam się podobała, bo naprawdę wrażenia były solidne, prawda, Artur? Także Sebek też dobrze postrzelał. Łuski troszkę poleciały.
Ja może dodam jeszcze tyle, że naprawdę żałuję, że ten dzień chyli się ku końcowi, dlatego że lubię, jak się dużo dzieje, lubię takie wysokie obroty. Subskrybujcie kanał SFD obowiązkowo i do następnego razu. Hej! Nie ma wątpliwości, że kocham cię pod każdym względem. Ty ratujesz mnie jak nikt przed tym życiowym obłędem. Bardzo dobrze, że cię mam, z tobą przez to życie idę, bo już kiedyś zawiódł mnie system rozkładania skrzydeł. Nie ma wątpliwości, że kocham cię pod każdym względem. Ty ratujesz mnie jak nikt.